Dawno, dawno temu, za górami, za lasami, za siedmioma dolinami, za krainą olbrzymów, za krainą krasnoludów, była sobie kraina robodinozaurów. To były niezwykłe dinozaury, które miały w sobie części robotów. Jeden miał roboogon, poruszający się z metalicznym szumem, drugi miał robonogi ze stali i chromu, trzeci robooczy, czwarty robołapy, a piąty robopysk. Wyglądał groźnie. Miał ostry metalowy nos i błyszczące zęby jak ostrza noża. Raptory były małymi, ale bardzo muskularnymi dinozaurami, pokrytymi piórami w odcieniach brązu i zieleni, z czerwonymi i żółtymi paskami, które wyglądały jak malarskie pociągnięcia. Miały specjalne robonogi, które błyszczały w słońcu, metaliczne, smukłe i niezwykle szybkie. Dzięki nim były bardzo zwinne i miały super szybkość. Wygrywały w każdych wyścigach organizowanych w krainie robodinozaurów. Ich pazury były ostre jak igły, a oczy błyszczały inteligencją i pewnością siebie. Wśród mieszkańców krainy był też T-Rex. Ogromny, masywny dinozaur o rozciągającym się na kilka metrów korpusie. Jego skóra była zielona, miał wielkie, umięśnione nogi, silne pazury i ogromną paszczę pełną zębów wielkości kołków. T-Rex miał naturalne predyspozycje do siły, ale nie do szybkości wyścigowej. Nie lubił zawodów i nie brał w nich udziału. Wolał iść na polowanie, szukać przygód i wyzwań, zamiast biegać po medale i puchary. Inne dinozaury myślały, że jest leniuszkiem, który boi się porażki. Zawsze to raptory wygrywały wyścigi, bo były szybkie i miały robonogi. Lubiły zdobywać medale i puchary za wygrywanie, które dumnie ustawiały na skalnej półce w swojej jaskini wysoko w górach. Było ich już 21, lśniące i piękne symbole zwycięstw. Pewnego dnia T-Rex szedł przez las. Jego ciężkie kroki drążyły ziemię. Gałęzie trzaskały pod jego masywnym ciałem. Raptory siedziały na pagórku, obserwując dolinę. Gdy zobaczyły T-Rexa idącego żwawo, zaczęły się złośliwie uśmiechać. O, idzie T-Rex, mówił przywódca raptorów, ostry i szyderczy. Znowu nie bierze udziału w zawodach, bo by z nami przegrał. Pewnie jest najwolniejszy i zbyt leniwy, żeby nawet spróbować. Ha, ha, ha. Dwa inne raptory śmiały się głośno, pokazując palcami na T-Rexa, który powoli znikał za drzewami. Ich śmiech był brzydki i niemiły.
T-Rex nic nie odpowiedział, tylko spojrzał smutno przez ramię i poszedł dalej. Raptory śmiały się dalej, nie czując wyrzutów sumienia. Ale T-Rex w milczeniu podjął decyzję, która zmieniła wszystko. Stanął na brzegu górskiego zbocza i spojrzał w niebo. Po raz pierwszy postanowił spróbować. Dlaczego bym nie mógł spróbować? Może nie jestem stworzony do wyścigów, ale mogę spróbować. Może jestem szybszy niż myślę. Następnego dnia T-Rex zaczął trenować w dolinie między górami. Biegał wzdłuż rzeki, której woda błyszczała w słońcu, przeskakiwał głazy wielkości domu, wykonywał przewroty i skoki. Jego pazury, ogromne i silne, zostawiały ślady w miękkiej ziemi. Mogę to zrobić. Powtarzał sobie każdego dnia. Mogę, mogę, mogę. Jego nogi, choć nie miały robonóg, były mocne i elastyczne. Mięśnie ramion i nóg pracowały z precyzją. Biegał dzień i noc, kiedy inne dinozaury spały. T-Rex trenował, przedzierając się przez zarośla, wspinając się na pagórki i biegnąc w dół. Był zmęczony, lecz się nie poddawał. Każdego dnia czuł się trochę szybszy i silniejszy. Minęły tygodnie. Nauczył się jak najlepiej wykorzystywać swoją masę. Jego pazury stawały się coraz lepsze w przyczepności do ziemi. Zdał sobie sprawę, że może nie będzie tak szybki jak raptory, ale ma coś innego. Wytrzymałość i moc każdego kroku. W weekend miał być kolejny wyścig o medal. Na linii startu ustawiły się raptory. Ich chromowane robonogi błyszczały w słońcu. Obok nich stał spinozaur z charakterystycznym wieńcem płetw na grzbiecie, które powiewały na wietrze jak flaga. Były triceratopsy, masywne zwierzęta z trzema potężnymi rogami, które unosiły je wysoko na znak gotowości. Nawet stegozaur, stary i powolny, stanął na linii startu. Sędzia, stary diplodok o długiej szyi, podniósł flagę. 10! Zawołał głosem rozlegającym się echem po dolinie. Raptory zaczęły machać nogami, gotowe do startu, ich oczy błyszczały pewnością siebie. 9, 8, 7. Wtedy nagle do linii startu podszedł T-Rex, wielki i silny, z wyrazem determinacji na twarzy. Jego mięśnie były napięte, pazury gotowe do działania. Stanął równo z raptorami, ignorując ich zszokowane spojrzenia. 4, 3, 2. Raptory zobaczyły T-Rexa i nie mogły uwierzyć. Będzie z nimi startować? Będzie próbować wygrać? Niemożliwe. 1, start! Raptory wystrzeliły szybko jak błyskawice. Ich robonogi pracowały w niesamowitym tempie, a świst powietrza był niemal słyszalny. Ich tory biegu były doskonałe, jakby wyliczone co do centymetra. Ale T-Rex też biegł. Jego nogi i pazury pracowały jak maszyna.
Każdy krok był wolniejszy niż u raptorów, ale bardziej silny i zdeterminowany. Powoli, ale systematycznie zaczął wyprzedzać innych. Najpierw minął stegozaura, który biegł ciężko i powoli. Potem spinozaura, którego płetwy na grzbiecie kołysały się, utrudniając mu bieg. Następnie wyprzedził triceratopsy. Wszyscy widzieli, jak ogromny T-Rex pędzi z niezwykłą szybkością. Jego pazury rysały głębokie rowki w piasku, a każdy mięsień ciała pracował idealnie. Raptory zobaczyły go za sobą, ich oczy rozszerzyły się ze strachu. Zaczęły biec najszybciej, jak potrafiły, ale było już za późno. T-Rex zyskał przewagę i przyspieszył jeszcze bardziej. Jego warczenie stało się potężne jak grzmot. Wyprzedził pierwszego raptora, potem drugiego, a tuż przed metą wyprzedził trzeciego. Przebiegł linię mety jako pierwszy, oddychając ciężko, ale z dumą. Jego pazury zostawiły głębokie ślady na piasku. Ślady zwycięzcy. Uniósł głowę i wydał zwycięski ryk, który rozległ się echem po całej krainie robodinozaurów. T-Rex nie miał naturalnie najszybszych nóg ani robonóg, jak raptory, ale miał to, czego nie mogli mu zabrać. Determinację, siłę woli i odwagę, by spróbować. Raptory były zdziwione i zawstydzone. Do tej pory zdobyły 21 medali, a teraz widziały, jak T-Rex wygrywa. Podeszły do niego z opuszczonymi głowami. Przepraszamy, powiedział przywódca, jego głos był miękki. Śmiałyśmy się z ciebie, mówiąc, że jesteś wolny, ale to nieprawda. Po prostu nie chciałeś się ścigać. Ale jesteś naprawdę szybki, gdy tylko chcesz. Miałem coś do udowodnienia, odpowiedział T-Rex, uśmiechając się. Nie wam, ale sobie. Nie mam naturalnych predyspozycji do wyścigów, ale postanowiłem spróbować. I to zmieniło wszystko. Nauczyło mnie, że czasem to, co wydaje się niemożliwe, jest możliwe. Wystarczą wola i praktyka. Wszyscy słuchali uważnie. Nawet stegozaur poczuł iskierkę nadziei. Następnego dnia pojawiła się nowa postać. Ogromny pterodaktus. Miał 18 nóg, 5 głów i dwa ogony złączone u podstawy, które machały jak bicze. Jego skóra była ciemna jak stal, a oczy pełne pewności siebie. Gdy go zobaczyli, wszystkie dinozaury przestraszyły się i chciały się schować. Pterodaktus postawił się na linii startu, dumnie patrząc na innych. Miał już 16 medali i chciał kolejnego. Kto ma odwagę ścigać się ze mną? Zapytał groźnie. T-Rex i raptory spojrzeli po sobie. Wiedzieli, że to będzie nowe wyzwanie, ale tym razem nie bali się porażki. Będziemy się ścigać z tobą, powiedzieli razem. Sędzia wydał znak startu, a Pterodaktus ruszył z wielką szybkością.
Jego nogi poruszały się idealnie zsynchronizowane, a ogony pomagały mu utrzymać równowagę. Wygrał łatwo i zdobył kolejny medal. Wszyscy patrzyli na niego z podziwem i respektem. Tym razem jednak nikt nie wyśmiewał innych. Wiedzieli, że spróbowali, a to jest najważniejsze. Wieczorem T-Rex powiedział do raptorów: Nie wszyscy mamy takie same talenty. Ja nie miałem robonóg, ale miałem determinację. Wy byliście szybcy, ale nie chcieliście spróbować czegoś nowego. Pterodactylus urodził się do wyścigów. To nie znaczy, że ktoś jest lepszy czy gorszy, tylko że każdy ma swoją drogę. I nigdy nie powinniśmy się z nikogo śmiać, zwłaszcza gdy uważamy, że ktoś jest słabszy, dodał przywódca raptorów, bo zawsze może okazać się lepszy. Dokładnie, potwierdził T-Rex. A jeśli podejmiesz decyzję, że coś chcesz zrobić nawet bez talentu, możesz to osiągnąć. Wytrwałość i determinacja potrafią czynić cuda. Stegozaur zapytał cicho, więc nawet ja mogę być szybszy. Możesz być lepszy, odpowiedział T-Rex. Nie dla innych, ale dla siebie. To prawdziwe zwycięstwo. Od tamtego dnia zawody w krainie robodinozaurów były inne. Dinozaury wciąż rywalizowały, ale z szacunkiem dla siebie nawzajem. Każdy, niezależnie od tego, czy wygrał, czy przegrał, był traktowany z godnością. T-Rex stał się mentorem dla młodych dinozaurów. Raptory odkryły, że mogą być nie tylko szybkie, ale także mądre i życzliwe. A Pterodactylus czasem pozwalał innym dotknąć swoich medali, zamiast je ukrywać. Wszyscy tworzyli piękną społeczność, gdzie każdy miał swoje miejsce i wyjątkowe talenty.